Kolejny weekend, kolejne zmagania nad Pilicą. Jesteśmy nad nowym łowiskiem. Takie trochę tutaj zwalone drzewa widzimy. Myślałem, że to będzie przepiękny, fajny teren, nie, za, nie zaśmiecony, ale tu jest praktycznie tragedia. Palą ognisko z plastikami, foliami, jakieś bańki. O, super, super ekologia. Tu widać nawet fotel zatopiony od jakiegoś malucha w wodzie. Tutaj fajne strumyczki wpływają do wody. Dzisiaj taki w ogóle wypad jest spontaniczny, krótki. Myślę, że no maks dwie godziny. Po prostu kogoś zawiozłem i no i przy okazji mówię, zarzucę. Poczekam nad wodą. A łapiemy na żmijkę. To są takie staweczki właśnie, żeby mi się wydaje, że tu okoń powinien sobie siedzieć. Tu ja nawet się tak bardziej przelewa. Większe spiętrzenie i no trochę głębszy strumyk. W lasach się już zrobiło kolorowo. Tutaj widzimy, nie wiem co to żółtego, zawilce? Nie, coś, coś w tym stylu. Tu białe kwiatki znów. No jest ciekawie, ładnie. Gdyby nie te śmieci. Tam właśnie na tym ognisku palone butelki, plastiki.
No właśnie nic. Już tam jazia złapałem w tym roku, ale... Ale no, jazia tam, klenia, nie? Coś tam małego brało, no.
Wszyscy tak myślą, że ładne, ładne miejsca to jest brędza.
No tu są fajne takie stawki, a tutaj na robaka puścić, nie?
Kolega,
Tutaj gdzieś ko-, obok drzewa, ale też nic.
kolega siedział, widzę już wczoraj, dzisiaj od rana i tu nic nie
Nic. Ja w tamtym roku rekordowe świnki złapałem. W ogóle nie widziałem <laughs> na oczy świnki i złapałem od razu taką ponad dwa kilo, dwa dwadzieścia.
Na Korewie?
Nie, na pilicy. dwa dwadzieścia i, i to jedna miała pięćdziesiąt pięć centymetrów, a druga, a druga miała no, ponad półtora kilo.
To ładnie.
Ale też wypuściłem, bo, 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 bo świnki podobno są ościste, nie? I jest ich mało.
Nie wiem właśnie, powiem ci, nie złapałem świnki, więc to tak.
Yy, ale tak poza tym to płoteczki, żeby tak brały, nie, nie, w ogóle. Uklejki, płotki, nawet to nie skubię. Po prostu jazia na tego przepływankę złapałem i, i małego klenia i tyle, i nic więcej.
No, no, no. A tamten rok jak sezon?
Yy, w tamtym roku, no, no oprócz tych świnek takich dużych, to, to uklejki, płoteczki takie małe, no.
A takie coś to też.
No nic, nic konkretnego, leszcza żadnego.
Nie wiem, fajne leszcze. Taka rzeź, rzeź y, tego. Leszczy, tej dorsza, przepraszam.
Ach.
Bo to
Tak.
nie ma.
No, to chyba po łowieniu, bo mówię tak, jak w ciągu godziny nic nie będzie, żadnego puknięcia, to chyba nie ma co.